Siemka dziki, z tej strony Iwan, a to jest mój nowy cykl Weekly Vlog. Pewnie ciekawi jesteście, dlaczego takie weekly vlogi chcę nagrywać. Powiem Wam szczerze, spodobało mi się kręcenie różnych dziwnych, nietypowych materiałów. A jako że moje życie nie jest do końca standardowe, tak, wiem, pewnie każdy tak myśli o swoim życiu. <laughs> Szachmat. Stwierdzam wszemi wobec, że mógłbym nagrywać i montować filmiki z tego, co się u mnie dzieje. A nuż widelec, znajdą się jacyś chętni, żeby zobaczyć, co ten Iwan wyprawia. Mam świadomość, że te filmiki nie będą dla wszystkich i nie wszystkim się spodobają. Nie mam z tym najmniejszego problemu. Natomiast może znajdzie się grono chętnych, żeby popatrzeć na mnie, posłuchać mnie, posłuchać mądrych rzeczy, które mówię i posłuchać głupotek, które opowiadam i generalnie zobaczyć, co się u mnie dzieje. Co znajdzie się na moich filmach? Proza mojego życia. <laughs> Żadne specjały i wygibasy. Spodziewajcie się dużo Iwana, szczyptę merytoryki, kreatywnych rozwiązań, pomysłów i protipów. A to, czego będzie najwięcej, to oczywiście rżnięcie głupa. I jak widzicie, na tą sytuację idealnie się przygotowałem. Wasze zdrowie. A teraz już nie przedłużając, zapraszam do weekly vloga. Ciekawe, ilu z Was rozkminiało, jak u Iwana z higieną w chatce. Jak widzicie, tam za mną mój prysznic i wanna w jednym. Trochę mała, <laughs> ale na takiego mikruska jak ja daję radę.
Zaraz przejdę do aktu kąpieli i to sobie darujemy, bo nie jestem jakimś pato influo streamerem. Was uczulam, żebyście zobaczyli, w jakich pięknych okolicznościach przyrody będę się obmywał. Naprawdę dla mnie to jest tak pro, że żaden prysznic i wanna nie jest w stanie tego zastąpić. W ten sposób i w tym miejscu dbam o higienę niezależnie od pogody i pory roku, czyli nawet w temperaturach minusowych. Chatka wymusza takie warunki, że nic nie powinno się zmarnować, więc wodę, która została mi po myciu, użyłem do przeprania bielizny. Normalnie robię to w Bielsku, w Czechowicach, natomiast z racji na kwarantannę nie będę jechał nigdzie i nikogo narażał. Natomiast woda, tak zwana brudna woda albo szara woda, która została, przelałem ją do wiader i wykorzystam ją do płukania toalety. Zbieram się do Biedronki. Muszę zrobić zakupy. Co prawda mam zapas na jakieś 2-2,5 tygodnia, natomiast póki sklepy są otwarte, wolę na tym skorzystać, a zapas zostawić, gdyby zdarzyły się jakieś cięższe sytuacje. I żeby była jasność, zapas mam nie dlatego, że jak typowy polski Janusz wykupiłem pół Biedronki zaraz po tym, jak wirus zaczął się panoszyć po Polsce, tylko dlatego, że zawsze staram się być przygotowany na minimum te półtora tygodnia, a czasem i dłużej. Idę przygotowany. Tutaj zestaw, który biorę ze sobą. Komin R-SHIELD, który służy do izolacji od smogu, natomiast świetnie sprawdza się w przypadku wszelkich patogenów, wirusów, grzybów i bakterii. Wyłapuje 99,9% wszelkiego syfu z powietrza. Ja dałem za niego 100 zł, natomiast w sytuacji obecnej po pierwsze nie da się go kupić, a jak już się gdzieś pojawia, to cena jest dwukrotnie wyższa. Tutaj połczyk, kieszonka na rękawiczki, wykonana przez moją mamę według mojego projektu.
Na samej górze jest ściągacz, dzięki temu te rękawiczki nie wypadają, a mogę je szybko i skutecznie z tej kieszonki wydobyć. W środku mieszczą się 4 sztuki, czyli dwie pary. I żel. OK. Połczyk podpinamy do kluczy, tam gdzie jego miejsce, a żel i R-SHIELD lądują w kieszonce. Ciach. Tutaj był śliczny, wielki kopczyk mrówek. No niestety przyszło jakieś zwierzę i rozkopało je. Tak wygląda walka o przetrwanie w naturze. Mieszkanie w górach, jak wszystko, ma swoje plusy i minusy. Niewątpliwym minusem dla takiego grubasa jak ja jest to, że wszędzie mam albo z górki, albo pod górkę. A ja niestety nie przepadam za interwałami. Plusy są niewątpliwie lepsze i zasłaniają minusy. A jednym z plusów są chociażby takie widoki. Już po zakupach. W sklepie raczej niczego nie brakowało poza strączkami i makaronami. Płatków owsianych też nie dostałem. Panie w sklepie pozabezpieczone maskami i rękawiczkami. I teraz przychodzi najprzyjemniejszy moment przy noszeniu R-Shielda, czyli ten, kiedy go ściągamy, bo masakrycznie ciężko się przez to oddycha. Zakupki zrobione. W taki dzień jak dziś nic bardziej nie relaksuje jak odrobina pracy przy drewnie. Biorę je stąd i układam tutaj. O właśnie.
A dzisiaj robota przy betoniarce. Dobrze mnie słychać? Pewnie jesteście ciekawi, po co beton i betoniarka. Otóż dzisiaj z panem Józkiem betonowaliśmy słupki. Zajmujemy się tym od listopada. Zawsze jak wpada i jest możliwość, pogoda na to zezwala, to ładujemy jeden lub dwa słupki w ziemię. A pomiędzy tymi, które już udało nam się wbetonować, rozciągamy metalową siatkę oraz drut kolczasty, ponieważ standardowym problemem tutaj w chatce są zwierzęta, które wbijają się na rympał i obgryzają drzewa. Pokażę Wam teraz kolejny z moich protipów. Ten wymyślony na biegu, totalna improwizacja. Gdyby kiedyś przy betonowaniu, zalewaniu czegokolwiek brakło Wam desek, płyt na szałunek, możecie wykonać szałunek z tektury. <laughs> Jak widać na załączonym obrazku, patent sprawdza się znakomicie. A w związku z tym, że wczoraj zdjąłem z siebie pierwszego w tym sezonie krwiopijcę kleszcza, to pracuję dzisiaj z takim oto patentem. Nazywa się to TICKLESS. Wydaje ultradźwięki i z moich doświadczeń wynika, że znacząco, praktycznie całkowicie obniża ilość kleszczy, które znajduje w sobie. Kwestia tylko, żeby odpowiednio donosić. Po pierwsze w miejscu widocznym, niezasłoniętym, ponieważ to wydaje ultradźwięki, które blokują receptory kleszczy, więc jeżeli włączony schowamy do kieszeni, to nie będzie działał. Po drugie, w miarę takim miejscu, żeby to był środek ciała i żeby to się nie gibało, nie dyndało. Bo jedyny sezon, kiedy nałapałem mnóstwo kleszczy z tym, to był sezon, w którym dźwigałem to przyczepione albo do kieszeni spodni, tak zwanej kieszeni cargo, albo na gumce do nadgarstka. Rekord 3 kleszcze podczas jednej doby z ticklessem na nadgarstku. Rekord sezonu 19 kleszczy w ciele z ticklessem przy kieszeni cargo.
Siedzę sobie właśnie nad Zalewem Międzybrodzkim. Te światło przede mną, powyżej, które zapewne widzicie na filmie, to elektrownia wodna na Górze Żar. A dzisiejszy dzień był bardzo spokojny i nieśpieszny. Odsypiałem i odpoczywałem po montowaniu filmiku, który dzisiaj wrzuciłem na kanał. Kiedy nadszedł już wieczór, wybrałem się na spacer do paczkomatu, ponieważ zamówiłem do niego pewien survivalowy zestaw przetrwania, który przyda mi się na kwarantannę. Szczególnie na kwarantannę. I pytanie do Was. Co Iwan zamówił do paczkomatu? Co to za dziwny, niesłychany, niesamowity zestaw przetrwania na kwarantannę? Osoba, która będzie najbliżej lub odgadnie, co zamówiłem i odebrałem z paczkomatu, dostanie ode mnie jakiś drobny gadżet. A tutaj, żeby pokazać Wam, w jakich warunkach człowiek jest zmuszony kręcić filmy, kiedy zapomni z domu statywu. Konstrukcja, którą układałem chyba z 15 minut. Patyk, kamień i latarka. A nie wykonałbym tego bez najważniejszego narzędzia, które posiadam, i jest nim ta galaretowa tabreja, którą trzymam między uszami. Przedwczoraj było kilkanaście stopni w ciągu dnia. <clears throat> Wczorajsza noc 9 stopni, a teraz mamy 7:30 rano, 1 stopień. Jak widać albo nie widać za mną, sypie śnieg. <laughs> A te wstrząsy kamery, aparatu, telefonu to po prostu skurcze mięśni mojego organizmu, znane powszechnie jako drgawki z zimna.
Tak wygląda tło góry, a właściwie mgła i chmury, które te góry zasłoniły. Yo, yo, yo! Dzisiejsza poranna toaletka nie będzie tak przyjemna jak zwykle, dziki. Mamy dzisiaj 1,5 stopnia. Zobaczcie, co tam na nas czeka. Właśnie się szykuję do kąpieli. Żeby podkreślić Wam jeszcze bardziej, jak wygląda warun, pokażę Wam. O, w tym miejscu widać to idealnie. Dzisiaj jeszcze nie ma tragedii. Mimo temperatury bliskiej zeru nie wieje wiatr, a to on jest największym problemem przy tego typu zabawach. Możecie wierzyć lub nie, i tutaj dzieci zasłaniają uszy, <laughs> że ptaszek chowa się do środka. No ale dobra, dobra, ja tu biadolę, a znam paru morsów, znam też ekstremalnych morsów. Chłopaki ostatnio byli na Jakucji. Pozdrawiam Piotrka z Survival Tech Kielce i Waleriana z Walerian Romanowski Team. No i chłopaki na tej Jakucji zrobili rzecz niebywałą. Morsowali w temperaturze powietrza poniżej minus 50 stopni. Możecie sobie wyobrazić tą różnicę temperatur. Woda ma tam 1 albo 2, powietrze minus 50. I chłopaki z takiego powietrza wchodzą do wody. To już jest szok. A pomyślcie, jakim szokiem dla organizmu jest, kiedy chłopaki wychodzą z wody i mają naprawdę, naprawdę chwilę czasu, żeby się ogarnąć i ubrać. Sami widzicie, że zimno może być fajne i nie zawsze zabija. Nie zawsze robi krzywdę.
Zimno. -2. I nie będę wam ściemniał, że zawsze jak jest -2 i ciemno, to siadam tutaj i myślę, słucham, kminię. Tylko dzisiaj, tak, żeby nagrać parę słów, bo nie ukrywam, że uwielbiam ten kadr, te płytki, to czerwone krzesło i ja pod lampą, która świeci z góry bezpośrednio na mnie. Ale dość gadania o niczym. <clears throat> Powiem wam, jedna rzecz, która najbardziej kręci mnie w mieszkaniu w chatce, to ten dystans do ludzi i do świata, który pozwala mi spokojnie zajrzeć w głąb siebie, poznać siebie lepiej, zobaczyć, jaki jestem i kim naprawdę jestem, odkryć sobie, nie boję się tego powiedzieć, pewien rodzaj zwierzęcia, bo nigdzie tak bardzo jak tutaj nie budzi się we mnie zwierzę, a raczej zwierzęta. Wiele ludzi się uśmiecha albo śmieje, że wyglądam jak niedźwiedź i kawałek tego niedźwiedzia jest we mnie. Natomiast odkąd zdałem sobie sprawę, że istnieje coś takiego jak chińskie znaki zodiaku, to czuję się szczurem. Widzę u siebie cechy szczura. Po pierwsze, pewien poziom inteligencji. Po drugie, pewien poziom instynktu stadnego. Ja świetnie współdziałam w grupie i generalnie raczej jestem osobą lubianą. Trzecia rzecz, która nie ukrywam, że mnie jako survivalowca kręci najbardziej, to umiejętność przystosowania. Już wielokrotnie przekonałem się, że potrafię przetrwać w każdych warunkach, które miałem możliwość testować i udało mi się wykonać praktycznie każdy challenge, który przed sobą postawiłem albo przed którym postawiło mnie życie. A jeżeli nie udało mi się go wykonać, to wyciągnąłem z niego naukę na przyszłość. Dzięki temu dużo lepiej radzę sobie w kryzysach i w obecnym kryzysie niż wielu ludzi, z którymi mam kontakt.
Okej, nie będę ściemniał, że mi ciepło. Organizm zaczyna drgać, więc ja zabieram sprzęt i lecę do środka trochę się ogrzać. Tam mam zabójczą temperaturę 13 stopni Celsjusza w najcieplejszym pokoju. To jest i tak 15 stopni więcej niż tutaj. Lecę. To jest niesamowite. Śliczną mieliśmy wiosnę tej zimy, a od wczoraj, jeżeli mnie kalendarz nie myli, mamy wiosnę, więc śliczną mamy zimę tej wiosny. Dziś w Międzybrodziu pogoda jest taka, że zamiast topić marzannę, można spokojnie topić bałwana. <laughs> Jest słonko, <clears throat> które ślicznie oświetla moją twarz, ale jak widać dookoła śnieżek. Więc jak ktoś nie widział śnieżku wczoraj, który pokazywałem palcem na szczytach góry, to teraz może spokojnie zobaczyć, zaobserwować to niecodzienne zjawisko. A jak warun pogodowy u Was? Zakładacie narty, idziecie w teren pojeździć koniecznie w jakichś dzikich miejscach, czy wbijacie na jakiś pustostan na dach, żeby się poopalać i napić lemoniady? Wyszedłem, chciałem usiąść na moim ulubionym czerwonym krześle, no ale jakiś bałwan mnie podsiadł.
Pogoda jest zaje fajna. Temperatura minus 4 stopnie. Fajnie by było posiedzieć trochę na moim czerwonym krześle na zewnątrz i się pohartować. Idziemy sprawdzić, czy ten bałwan dalej tam siedzi. Patrz, no menda nie poszła nigdzie.